Słuchajcie, z okazji tego odcinka pierwsze 50 osób dostanie u mnie follow back na Instagramie, jeżeli mnie tam zaobserwujecie, więc lećcie! Cześć moi kochani, z tej strony zawszeOki, a dziś na odcinku zdradzę wam, co kryje się w moim brzuszku. <laughs> Słuchajcie, jest to dla mnie naprawdę bardzo ciekawy odcinek. Wymyśliłam go sobie, więc stwierdziłam, że z wami się podzielę, czy jest chłopczyk, czy dziewczynka, ponieważ bardzo często zadajecie pytania, a co z dzidziusiem, czy wszystko ok? Dla tych, którzy są tutaj pierwszy raz, słuchajcie, tak, jestem w ciąży, dawałam jakiś czas temu filmik na kanał o tym i słuchajcie, też tłumaczyłam tam, dlaczego mnie nie było od początku roku przez 3-4 miesiące. Ale nie chcę wracać do tej okropnej historii, ponieważ bardzo źle znosiłam ciążę na początku, więc wbijcie sobie na ten filmik i dzięki temu zobaczycie, co się u mnie działo w tamtym czasie. A tymczasem już dzisiaj wiem od lekarza, kto jest ze mną. <laughs> To jest naprawdę bardzo ciekawe uczucie. Mam ochotę rozgadać się na ten temat, ale naprawdę zanim może, jeżeli ktoś tu jest fair, to niech zastopuje teraz ten film i napisze w komentarzu, co obstawia, czy chłopczyk, czy dziewczynka, bo tak szczerze to jestem ciekawa. Zresztą też chyba zrobię ankietę, na co byście postawili, czy jest chłopczyk, czy dziewczynka, więc piszcie w komentarzach, zostawiajcie łapki w górę, subskrypcję na moim kanale, dzięki temu wspieracie moją działalność i dzięki temu YouTube mnie zauważa i wyświetla Wam moje filmy, ponieważ bardzo często tak się zdarza, że macie dzwoneczek, a nic Wam nie wyskakuje, więc proszę, wspierajcie mnie, a ja z całego serduszka dziękuję tym, którzy to cały czas robią. Moi drodzy, więc przechodzimy do tej bardzo ważnej części, gdzie zdradzę Wam, czy to jest chłopczyk, czy dziewczynka, a zaraz po tym pokażę Wam oczywiście, jak zrobiłam ten slime, ponieważ potrzebował on odstać aż 17 godzin. <laughs> Więc naprawdę mega się postarałam, mega wyjątkowego coś dla Was przygotowałam i mam nadzieję, że to docenicie, więc chyba nie możecie się doczekać tak jak ja. Więc przechodzimy do finału! Dobra, jest i on. Specjalnie na tę okazję stworzyłam Iceberg Slime. I słuchajcie, obstawiajcie teraz, zostawiajcie łapki w górę pod komentarzem dziewczynka, czy pod komentarzem drugim chłopczyk. Troszeczkę dałam tutaj na górę pianki, bo lekko prześwituje kolor, co to będzie. Ale naprawdę jestem bardzo podekscytowana. Cały slime jest w większości biały. W środeczku znajduje się kolor i oczywiście dodatki z tym kolorem związane. Tutaj dałam troszeczkę jeszcze pianki na górę, ponieważ tam troszeczkę wyszedł kolorek. No ale wiecie, 17 godzin to odstało mniej więcej. Ech, więc dobra. Przekuwamy się i sprawdzamy.
Widzicie już coś? Halo, gdzie się podział ten kolor? Jest! Dobra, jest. O, w tą stronę wam przewrócę. I <laughs> słabo widoczny jest, ale jest to kolor, słuchajcie, różowy. Teraz wam jeszcze tym się pobawię. O, może teraz będziecie widzieć. No tu jest ten kolorek. O. Te dodatki totalnie się tam wtopiły. O, w końcu coś widać. Przeniosę się w inne miejsce, żeby lepiej było widać kolorek i wszystkie dodatki. Ale sami zobaczcie. Będzie to, moi drodzy, dziewczynka. Słuchajcie, nie chciałam kombinować żadnym balonem boy or girl. Stwierdziłam, że w ten sposób powstanie na tę okazję różowy slime. Teraz wszystko się zmieniło w kolorek. Naprawdę Iceberg Slime jest świetny. Jest taką fajną chmurką. Te malutkie dodatki gdzieś się zgubiły, ponieważ zobaczcie, tu są jeszcze takie truskaweczki, cekiny. Powiem Wam tak, imienia jeszcze nie mam wybranego, a raczej nie mamy. Totalnie nie wiem, jak jej dać na imię. Nie wiem, może za parę miesięcy będę już wiedzieć. <laughs> Totalnie. A teraz pokażę Wam, jak wykonałam ten slime. Uważam, że Iceberg Slime jest naprawdę fenomenalnym slime'em i trzeba z tych przepisów korzystać, więc zapraszam Was dalej. Jako że już wiecie, jaka to jest płeć, no to oczywiście witamy na świecie. No jeszcze nie, za parę miesięcy przyjdzie do mnie dziewczynka. Imiona jeszcze nie mam wybranego, ale słuchajcie, z tej okazji przygotowałam Iceberg Slime. I tutaj właśnie mam przedmioty, z których będę korzystać. Oczywiście jest miseczka ze szpatułką, jest mąka ziemniaczana, aktywator, pianka do golenia, klej przezroczysty. No i słuchajcie, tutaj są te super dodatki. Czekajcie, to jest barwnik, tak jak widzicie, oczywiście ten jest czerwony, no ale oczywiście zrobi się z tego różowy, ponieważ jedna kropelka wystarczy. Różowe dodatki, czyli tutaj mamy takie różowe cekiny.
Różowe jakieś owocki. Co to są? To są chyba truskaweczki. Tak, to są truskaweczki. No i taki flakonik takich dodatków różowych serduszek. O, zobaczcie. I to oczywiście włożyłam do środka, no i zasugerowałam wam, że jest to dziewczynka, więc ja zabieram się za wykonanie slajma. Mam przygotowaną miseczkę z szpatułką i teraz będę dodawać klej. Więc leję jak najwięcej się da. Niech będzie to dość spory slime. Chociaż ten slime i tak się powiększy, przez to, że będzie dodana pianka do golenia. Dodam teraz mąkę ziemniaczaną. Tak na oko to były 3 łyżeczki. I mieszam. To jest bardzo ważne, żeby teraz to wymieszać bez grudek. Jak widzicie jakąś grudkę, to ją ugniatajcie. Następnie dodaję piankę. No dobra, tyle powinno wystarczyć. Dodam jeszcze troszeczkę kleju, żeby mieć pewność, że wszystko mi się złączy z aktywatorem. I mieszam oczywiście. Bardzo zależy mi na tym, aby to było białe, ponieważ w środku ukryję kolorek różowy oraz dodatki. Ale to za chwilkę. Wygląda to jak beza, naprawdę chciałoby się to zjeść. Slimy są tak atrakcyjne, że to się mi w głowie nie mieści bardzo często, jak je wykonuję. No dobra, dodajemy aktywator powoli. Mój aktywator jest delikatny, ja zazwyczaj takie lubię, ponieważ te slimy tak szybko się nie psują i nie robi się z nich galaretka. O, yeah, ale sporo z tego wyszło. Dobra, zrobię teraz wszystko, żeby odkleiło się od ścianek, tak jak tutaj. Okej, no dobra, mamy wstępną pierwszą część i zaczynam sobie wykładać do kubeczka na dno. Świetna masa.
Wow, no dobra. Im bardziej się nią bawicie, tym ona coraz mniej klei się do rąk, więc to jest super. I teraz zaczynam sobie wykładać kubeczek tak dookoła, żebyście nie zauważyli, jaki kolorek jest w środku. To może być trochę trudne, ale przy pomocy aktywatora powinnam sobie jakoś dać radę. Dobra, pierwsza warstwa jest. Zrobiłam sobie takie, zobaczcie, ścianki. Próbuję oblepić, żebyście nie widzieli dookoła, co tam wyląduje za kolorek. Więc jest takie wgłębienie. Teraz sobie dzielę slime'a na pół i jednego z nich zafarbuję. Chyba tyle kolorku powinno wystarczyć, żeby wyszedł taki różowy. Dobra, różowy mam już przygotowany oczywiście. Robię z niego taką kuleczkę, żeby idealnie mi wpadło to na środek i się to tak rozłożyło. O! Troszeczkę to poleję aktywatorem. Delikatnie. I teraz tutaj dodam dodatki. Zobaczcie, jak to wygląda z bliska. To jest ostatnia część, która będzie rosła. Następnie sobie mam tutaj różowe dodatki i wszystko będę sypać na środeczek. Tak mniej więcej. Teraz truskaweczki. I trochę cekinów. Ich postaram się tutaj przykryć. Tak mniej więcej. A, zaszaleję, dodam ich więcej.
Zobaczcie, jak to wygląda. Superancko. No i tutaj jest ostatnia część białego puchu, którego sobie wyrabiam w dłoniach, bo on bardzo lubi się kleić. Muszę go polać troszeczkę aktywatorem, żeby mi się go no łatwo tam sadziło. Mam nadzieję, że ta kuleczka... Oho, zobaczcie, jak to ciężko się nakłada. O! Zaraz poprawię, żeby nic nie było widać, oczywiście. Dobra, mniej więcej tego nie widać. Zobaczcie, tutaj lekko prześwituje, ale w kamerze będę starała się pokazywać na przykład, o, tak, na początku, żeby nie było nic widać. Ale dobra, na razie to idzie do odstawienia na 17 godzin na świeżym powietrzu. <laughs> Ale nie wystawiajcie tego za okno, tylko zostawcie sobie gdzieś w domu, jeżeli ktoś chce zrobić takiego slime'a. No i co? Widzieliście efekt końcowy? A tymczasem ja Wam dziękuję za ten odcinek i widzimy się w kolejnym. Trzymajcie się ciepło, cześć kochani, pa!